Hejka! Dzisiejsza piękna pogoda sprawiła, że od razu zachciało się żyć i działać. Nie wiem jak wy, ale ja jestem na baterie słoneczne i w pochmurne dni bardzo ciężko mi czasami funkcjonować. Po pokonaniu jeziora, które zrobiło się przed stajnią, poszłam po Chmiela na pastwisko. I jak zwykle Chmiel pokazał mi po raz kolejny, że jest bardzo kreatywnym koniem i tym razem padło na zaplątanie się w pastuch. Po uwolnieniu Chmielosława i naprawieniu płotu przedarliśmy się przez cudowne bagno, które powstało i poszłam go wyczyścić. Bardzo lubię ten moment. Wtedy jest czas na drapanie, przytulanie i sprawdzenie ogólnie stanu konia i tym razem wymacałam kleszcza. W zimie. Masakra. I o zgrozo, jak ciężko było go wyciągnąć z tego długiego zimowego futra, a Chmiel nie pomagał, bo bawił się na zmianę moim kapturem i pomponem od czapki. W końcu się udało, choć ciężko, bo kleszcze obrzydzają mnie do granic możliwości. Potem Chmiel popracował na drągach w stępie, co mamy zalecone od fizjo na nasze problemy neurologiczne. Przez chwilę przypomniałam mu również trochę innych ćwiczeń na linie, jak cofanie, odangażowanie zadu, przesunięcie łopatki, nasze pokraczne chody boczne, <laughs> które nie zawsze wychodzą i zmiany kierunków na kole. Przy czym Chmiel miał na to swój pomysł, chyba za bardzo poczuł wiosnę tej zimy. Zadbałam o strzałki, czyszcząc je dokładnie i smarując maścią z siarczanem, a potem konio dostał meszyk i poszedł na pastwisko do kumpli. Podobało się? Zostaw serduszko i zaobserwuj po więcej.